Cześć, dzisiaj Ci powiem, co może być przyczyną tego, że Twoja Roomba 105 się nie ładuje. Więc posiłkuję się tutaj Gemini, ale myślę, że on całkiem nieźle oddaje ewentualne przyczyny tego. Na samym starcie musisz sprawdzić, czy Twoja stacja dokująca jest na pewno podłączona, czy nie spalił Ci się zasilacz, czy robot w ogóle, czy stacja w ogóle reaguje na podłączenie do prądu. Możesz to poznać po takiej ikonce LED, która jest tutaj. Jeżeli ona się nie pali, a stacja dokująca jest podłączona, to znaczy, że albo nie dostaje, albo nie masz prądu, albo na przykład spalił Ci się zasilacz. Następnie sprawdź, czy styki ładowania w robocie oraz w stacji dokującej są czyste. Spróbuj je przemyć alkoholem IPA. Następnie musisz sprawdzić, czy Twoje akumulatory są w dobrym stanie, czy w ogóle robot też reaguje na ładowanie, czy palą mu się jakieś diody na tych dwóch przyciskach, które ma. Następnie możesz spróbować ponownie uruchomić swojego robota. Jeżeli on nie reaguje, to skontaktuj się z serwisem przez Twoją aplikację Roomba Home App. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.